Tato, tato!
Co się dzieje?
Przecież dzisiaj koncert Crazy Loczka.
No i co, chcesz iść?
Tak, uwielbiam go.
No dobrze.
Nawet pan Stasiu tam jest.
O, witam, panie Stasiu.
Dępy, Amelka, witam. Też na koncert.
No jasne, Crazy Loczek to wielka gwiazda w naszym mieście.
Uwaga, uwaga, przed państwem Crazy Loczek.
Witam wszystkich serdecznie. Jestem super crazy loczek. Skaczę w górę niczym skoczek. Kręcę się, wiruję w koło. Kim jest wesoło.
Boże, jak ja go nie lubię.
No ja też, jest to żałosne.
To idźcie stąd, jak wam coś nie pasuje.
Wal się.
Rozwalić ten głupi koncert. Dać go.
Ochrona pomocy!
Nie dam rady, nie mam już sił.
Jezus Maria, co tu się wyprawia?
Zostawcie mnie, ja muszę grać koncert.
Dępej, trzeba ich złapać.
Czy powinniśmy pomóc Crazy Loczkowi?